Jakie są rzeczy, które musi wykonać dealer samodzielnie? No bo powiedzieliśmy, że wy wspieracie to urządzenie, macie podgląd do niego zdalnie, no ale powiedzmy, no dealer chce być w pewnym zakresie samodzielny. I w jakim zakresie on tą samodzielność może uzyskać?
Są pewne czynności bardzo proste, eksploatacyjne, które z powodzeniem może wykonać pracownik dealera, które znacząco upłynniają pracę działania urządzenia, bo oczywiście jesteśmy w stanie powierzyć wykonanie tego typu czynności zewnętrznemu serwisowi, który również zapewnia BillBird we współpracy z nami, ale wydaje się, że na przykład oczekiwanie 24 godziny na to, żeby wymienić papier w drukarce, nie znajduje racjonalnego uzasadnienia. W związku z czym chcieliśmy Państwu pokazać dzisiaj dosłownie przykłady dwóch albo trzech prostych czynności eksploatacyjnych, które rekomendujemy do wykonywania przez tak zwanego opiekuna opłatomatu. Ja może poproszę kolegę, który pokaże nam pierwszą czynność polegającą na, nie wiem, choćby wymianie papieru, tak? Jak szybka i prosta jest to operacja. Wymiana papieru. Już nie będziemy zaglądali kamerą do środka urządzenia. Tutaj nie mamy takich możliwości technicznych, ale kolega za chwilę pokaże rolkę zdjętą z urządzenia, tak? I proszę zademonstrować, w jaki sposób prosto zakładamy i wprowadzamy papier do drukarki. Ok, no widzimy, że cała operacja zajęła raptem kilka sekund i urządzenie w sytuacji, w której papier skończył się lub byłby bliski końca, jest gotowe do dalszej pracy. Podobną czynnością eksploatacyjną, o też bardzo prostym i szybkim charakterze, może najpierw wyjdźmy z tego, to jest szybkie dosilenie opłatomatu środkami do wydawania reszty. Mamy taką możliwość, że niezależnie od zasileń i dosileń dokonywanych w większej masie przez firmę Cash in Transit, tak, której usługi zleca BillBird, opiekun jest w stanie w przypadkach nagłej potrzeby bardzo szybko uzupełnić, tak naprawdę bez ingerencji, bez otwierania urządzenia, urządzenie w środki do wypłaty, w banknoty bądź monety. Teraz kolega tutaj zademonstrował wejście w taki prosty panel administracyjny, z poziomu którego mamy do wyboru różnego rodzaju zakładki informacyjne i związane z różnego rodzaju czynnościami, ale może pokazalibyśmy tą opcję związaną z wpłatą auto, czyli szybkim dosileniem urządzenia, tak de facto w tej samym ruchu, czy w tej samej operacji w monety i banknoty. Kolega teraz dokonuje dosilenia monetami urządzenia, które w środku służy do wydawania reszty monetami, no i szybkie dosilenie banknotami. O, proszę zwrócić uwagę, że wkładamy teraz pieniądze do recyclera, czyli urządzenia, które służy do wydawania reszty.
Po zakończeniu tej operacji urządzenie automatycznie zarejestrowało wpłatę, kolega zamknie operację, zostanie wydrukowane potwierdzenie i tak jak na początku zasygnalizowałem, w sytuacji, w której zaistniałaby nagła potrzeba zasilenia urządzenia środkami do wypłaty, to opiekun jest w stanie bez jakiejś nadmiernej atencji, bez ingerowania w samo urządzenie dokonać takiego szybkiego dosilenia środkami, które zapewnia mu tak naprawdę BillBird, o czym Grzegorz za chwilkę powie. Mamy oczywiście również do czynienia, czy możemy mieć do czynienia, co w naszej ocenie zdarza się niezmiernie rzadko, z sytuacjami takimi, jako że mamy do czynienia z banknotami, monetami, które spływają do nas z rynku, sytuacjami, w której zacięły się banknoty bądź zacięły się monety. Szkolimy naszych klientów w takim zakresie, żeby dokonywać naprawdę bardzo prostych czynności eksploatacyjnych związanych z jakimś szybkim ewentualnie kleszczeniem banknotów bądź monet, które znalazłyby się w urządzeniu. My jakby nie jesteśmy w stanie wywołać dzisiaj tego typu operacji, ale chcemy Państwu pokazać, że to jest bardzo proste szkolenie, które nakierowuje opiekuna opłatomatu na elementy zaznaczone kolorami żółtymi bądź niebieskimi, które w bardzo prosty sposób pozwalają mu na ewentualne usunięcie zacięcia banknotu bądź monety, która zdarzyłoby się w urządzeniu. Tak jak powiedziałem, zdarza się to nam niezmiernie rzadko, natomiast jeżeli taka sytuacja wystąpi, znowu ten czynnik czasu i upłynnienia pracy urządzenia przemawia za tym, żeby taką czynność wykonał opiekun urządzenia i żeby nie czekać na zdalny serwis, ponieważ naprawdę są to bardzo proste czynności eksploatacyjne.
To ja może tylko dopytam na tym etapie, bo przywołaliśmy tutaj zupełnie przypadkiem informatyka.
Tak.
Czy to powinien być informatyk? Bo to są proste czynności z tego, co widzimy i to nie jest tutaj w zasadzie wiedza informatyczna żadna.
Nie ma takiej potrzeby. Jest zupełnie do niczego niepotrzebna.
Więc w zasadzie wystarczy ktoś, kto przejdzie szkolenie i powiedzmy jest pod waszą opieką, wystarczy, żeby takie czynności realizować.
Dokładnie. To są proste czynności manualne, nie wymagające użycia jakichkolwiek narzędzi. Tak? Wszystkie operacje wykonujemy przy użyciu ewentualnie klucza, tak, i nakładki dotykowej. Klucza do urządzenia, tak? Nie klucza do rozkręcania jakiegokolwiek z tych elementów.
Jasne.
Ja dodam tytułem uzupełnienia, że w praktyce w większości przypadków tymi opiekunami są panie z recepcji.